I oczywiście Mako z tej strony, tylko my dzisiaj nagrywamy, testujemy antycheata na KoxCrafcie Bedwars. Jest dzisiaj ze mną Stipigi.
Siema.
Wpadajcie do niego na kanał i do Grzybka na kanał. Ich linki macie do kanału w opisie. No co? Gramy w Bedwars, testujemy antycheata. KoxCraft. Najlepszy serwer pod słońcem, normalnie najlepszy.
O,
O, już typek tu. Można było się tego spodziewać. O, ba.
gdzie był Rich? Gdzie był Rich? Gdzie był Rich?
O, czekaj, gdzie to, o, tu mam cegłka.
Ej, gdzie był Rich?
No ryja mam.
Chyba Richa zgubiłem.
Koledzy, na ile ja muszę mieć reacha?
Ten na 4-4 i na za.
Czemu ludzie tu grać nie umieją?
Czemu?
Nie wiem, grać nie umieją.
Safe all pod Y, dobra.
Już chłopy łóżka nie mają. Ły, koledzy.
Ale...
Ale jestem słaby. Dobra.
A, bo tu jeszcze antykabe jest na tym serwerze. Jeden polizał, drugi też.
Trochę słabo żelazo i złoto leci. To jest minus.
No, bo to jest sezon drugi. To jest sezon drugi. To jest koniec.
Mhm. Dobra. A tutaj, o, ale dziwnie diaksy wyglądają. To znaczy nie dziwnie, tylko dziwnie tak są te.
Nie! To nie działa lub mój butterfly. Mam blok. Aha, przez jakiś olapek też.
Ja już emeraldy mam.
Co mówisz?
Ła. I emeraldy miałam. I walę teraz białego, który spadł. Dobra.
Polizałeś? Nie, myślałem.
Fu, to głupi.
Wow! Ale klata u mnie.
O, co to Lamborghini.
Uważaj, goni cię.
Ja.
Lec na bazę.
Ok.
Już mało HP.
Jak mam mało HP? Dużo HP. O, dobra, to ja zbieram emeraldy i idę na bazę. W sumie na co nam obsydian? Idę sobie kupić seta.
Aha, nieźle, że zginąłem od dwóch hitów.
Na co nam obsydian? Idę sobie seta kupić.
Kupuj to, co chcesz, nie?
No to. Będziemy mieli enchant na mieczu. Ulepszenia, miecz, pist.
No.
Tu secik, mamy to. Jest
Ja miałem jeszcze sobie jednego, kurwa.
Zero setów w moim wykonaniu. Do białych, do białych, do białych!
Czekaj, nofala nie mam. Gdzie jest tu nofal? Gdzie to jest nofal? Nofal.
Tu nie ma.
Jest.
Gdzie? Dobra, mam.
Czekaj, seta sobie zrób.
Nie muszę. Nie, no Jezu, nie muszę.
Musisz, musisz, kolego. Nofal mi ten nie pozwala spaść.
Lecimy na biały, chłopie.
Ten nofal na fluksie jest słaby. Bo on tak, to jest takie, że nie możesz spaść, a na huzonie jest lepszy. Po prostu to ci robi tak, że nie dostajesz obrażeń. O, <laughs> zobaczcie, jaka chciałem czarne Lamborghini.
Wiesz, mnie cofnęło?
Widziałem, widziałem.
Nie włączę tego na falę, chłopie.
PogChamp gierka.
Antykabel, nie szkoda.
PogChamp gierka. Pff, nie. Ten nofal jest do wywalenia, ja go połączam.
Diamenty mam.
Ej, typ, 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 typ białe. Wow.
Idę sobie seta kupić.
O, 3 diaksy miał przy sobie.
Idę sobie seta kupić.
Rich. 4-4.
Ja jestem cały czas na 4-4.
Ja byłem na 4-0. Czemu mi chciałeś trapa zrobić?
Nie, nie tobie. Ja uciekam.
<laughs> Ciekawe.
Żeby...
A mam 8 diaksów. Ciekawe komu.
Ha!
Ulepszenie.
Mam Iron Iron Sworda.
Set, set.
Chcesz? Iron Sworda? Czy nie?
Co chcę? Oczywiście. Nie no, ja mam. Gdzie to jest? Kup pułapkę. O Jezu, ale drogie to są.
No, dwa razy drogi. Ej, ej, ej! Kutas idzie.
To, ale nie przeklinaj tak. To znaczy, no nie. Nie mów tak.
Kutas idzie.
Ja mówiłem, ja chcę content family friendly zmienić, a ty gadasz takie gówno.
Co za piosenka mi się skończyła?
Nie wiem, ale ja chcę po prostu content family friendly na odcinkach, na live'ach możesz tak mówić. Na odcinkach proszę nie mów.
Chodź mnie zabić.
Co mówisz? O kurde. <laughs>
Ja pierdolę. Weź Libi.
Nie, aha, bo łóżka nie mamy. Czekaj, ja tylko złoty. Gdzie tu jest złoty? To jest pomarańczowy, nie złoty. Aż całą to klikera odpalę.
Złoty!
To jest pomarańcza.
Wiem. Kolor pomarańczowy, ale to jest złoty.
X, D. O Jezu, co oni mają za czołga?
Chłopce ich wykańczę, ja pierdolę.
O, gdzie czemu wy czołgi macie?
A!
Czemu ja sobie skafolda nie odpaliłem? Dobra, widzimy się przy kolejnej arence.
Nie wiem. I razem mamy 10 kili mam. Mam najwięcej kili ogólnie.
Dobra. Odpalam.
To będzie ta gierka i kończymy od nagrywania, nie?
Dwie gierki, bo czemu by nie?
Już 6 minut nagrania, to będzie 10 minut. Dobra, niestety dostałem bana i nie mogłem się zalogować na multikoncie, dlatego jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subika, komentarz, subika z dzwoneczkiem. Ze mną był Stipigi.
A.
I co? Nara.